Nie rycz, mała, nie rycz, ja znam te wasze numery. Twoje łzy lecą mi na koszulę. Z napisem King Bruce Lee Karate Mistrz. King Bruce Lee Karate Mistrz. Ja w klubie disco mogę robić wszystko. Wyciągam damy spod opieki mamy i małolaty spod opieki taty. Na bramce stoję, nikogo się nie boję. Ja jestem King Bruce Lee Karate Mistrz.
Jak trzeba będzie, zawalczę z Tysonem. W filmie wystąpię z Melem Gibsonem. Z Oscarem wrócę, Harley'em Davidsonem. Ja jestem King Bruce Lee Albanii Mistrz. King Bruce Lee Albanii Mistrz. Ja w klubie disco mogę robić wszystko. Kręcę towary, zawsze nie do wiary. Wyciągam sztuki, nie biorąc ich na huki. Na scenie stoję, niczego się nie boję. A ja jestem King Bruce Lee Albanii Mistrz.